Witam wszystkich widzów. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie omówienie tej nowej zdobyczy, jaką jest Stihl MS 162. Postaram się coś o niej powiedzieć, moje pierwsze wrażenia. Oczywiście pilarką jeszcze nic nie ciąłem, bo jest ona nowa, a film z cięcia pojawi się w najbliższych dniach. Także od czego może zaczniemy? No cóż, jest to pilarka pochodna modeli takich jak 172, 182 i 212. Pilarki wyglądają praktycznie tak samo, różnią się tylko cylindrem, mocą, skokiem tłoka, tak mi się zdaje, i korkami, ponieważ do modele 162 i 172 posiadają korki właśnie takie starego typu sztilowskie, jak mieliśmy na przykład w modelu MS 170, 180 i tych starych sztilach. Natomiast modele MS 182 i 212 mają już korki termosowe nowszego typu, takie jak to miało miejsce w Stihlu MS 251, bądź ogólnie wszystkich tych nowych Stihlach, troszkę mocniejszych. Moc tutaj mamy 1,6 konia mechanicznego. Ta moc została uzyskana z pojemności 30,1 cm3. Także no moc fajną im się udało nawet wycisnąć, choć ja jeszcze nie wiem, jak to będzie szło w drewnie, bo jak mu wspominałem, pilarka jest nowa, jeszcze nie testowana przeze mnie. Co jeszcze? Waga, no na sucho 4,5 kg z założonym zestawem tnącym, z pustymi bakami oleju i paliwa. A jak już jesteśmy przy bakach, to może powiem teraz coś o pojemnościach tych baków. Pojemność zbiornika oleju jest to 280 ml, zbiornika paliwa 396 ml. Prowadnicę fabrycznie mamy tutaj założoną oczywiście Rollomatic Mini. Dlaczego ona jest taka założona, to powiedziałem. W zasadzie odsyłam Was do filmu, dwóch filmów wstecz, gdzie było jej rozpakowanie i takie wstępne omówienie, takie wstępne przymiarki. Pilarka oczywiście fabrycznie nie posiada metalowej ostrogi, ale jest możliwość dokupienia jej i założenia, co uczynię w jednym z najbliższych filmów.
Prowadnicę tutaj oczywiście mamy 35 cm, czyli 14 cali. Łańcuch jest Stihla, no jakby że inaczej. Na podziałkę 3/8 piko. Łańcuch jest o tyle tutaj mały, że jest on na rowek 1,1, czyli tak jak mamy to na przykład w pilarce, z tego co dobrze pamiętam, to Makita EA 3200 i 3500, one właśnie na takich małych łańcuchach chodziły, na takich cienkich zębach. Tu naprawdę ząb jest malutki, ale zadziorny oczywiście. No i mieszankę jaką Stihl stosuje, to wiadomo 1,50 i taką też właśnie ja zrobiłem. Oto może teraz taki wygląd pokażę. Dlaczego tutaj leżą dwa klucze, to potem się tego dowiecie. Tak to wygląda, wszystko pięknie, ładnie, świeci się. Pilarka nie posiada żadnego easy startu ani ergo startu. Oczywiście występuje też w wersji MS 162 CBE, co już właśnie te udogodnienia posiada. Ma jeszcze boczny napinacz, pompkę paliwa. Korki, jak widzicie, duże. Są zaczepione na takim sznureczku. Korek jest o tyle duży, że wejdzie tutaj nam wlewka z karnistra Stihl Kombi. Tutaj mamy oczywiście korek ze zbiornika oleju. Ta wlewka też nam powinna wejść, bo jest to dość duży wlew. Korki się fajnie nakręca, przyjemnie. Jakoś to tak tutaj jest więcej miejsca na odkręcenie niż w modelu MS 180, bo tam to jest tak, w takim trochę zagłębiu, jest to tak obudowana, tu naprawdę można wziąć, fajnie chycić, przekręcić. Proszę, te klucze odłożę póki co na bok. Pilarka jest na zawieszeniu sprężynowym, tak jak widzicie, duże, grube sprężyny. To wszystko naprawdę fajnie sobie pracuje, ugina się. Na pierwszy rzut oka nie zauważyłem tutaj żadnych gumowych odbojów, także sądzę, że w 100% jest tutaj zawieszenie sprężynowe. Rączkę już mamy taką, widzicie, nowszego typu, taką jak w modelu 231, już jest ta dwukolorowa, taka z tych trochę droższych pilarek Stihla. Wszystko płynnie chodzi. Tak sobie tutaj może przejdziemy.
Wyłącznik jest o tyle fajnie zrobiony, porównując do modelu MS 180, że powraca on nam do pozycji włączonej. Widzicie, tu jest 0, tu jest 1 i on nam bierze i powraca. Oczywiście chcący włączyć ssanie musimy tak nacisnąć te dwa spusty gazu do końca i dopiero wtedy na sam dół i mamy włączone ssanie. Później jedna pozycja wyżej mamy to półssanie, czyli pilarka odpala z podwyższonymi obrotami. Później dodajemy gazu i przechodzi pilarka już na stan takiej pracy. Naprawdę pilarka na swoją cenę to jest pięknie wykonana, nie widać tutaj żadnych zadziorów, nic żeby było, wszystko to jest pięknie zrobione. Tak jak właśnie w starych Stihlach też było w MS 180, tylko ta pokrywa tak latała, bo wiadomo, tam było, tutaj z boku była takie pokrętło w starszych modelach, w nowszych na śrubokręt płaski i to tak trochę chodziło, to tak do końca nie przylegało. A tutaj już mamy rozwiązanie na trzy śruby, tak jak widzicie, jedna, druga i trzecia. Także jest to taki plastik typowo sztilowski, fajne wykonanie naprawdę. Tu jak już przystało na Stihla, zawsze w tym miejscu mamy napis Stihl. W większości modeli się z tym spotkałem. Gaźnik jest na jedną regulację wkrętu LA. Tu jest niby wkręt na regulację wkrętu L, bo to możecie zobaczyć. O, tu jest L, ale tam jest pusta dziura. Tam jest po prostu ten plastik, co widzicie tam czarny w oddali, on to zaślepia i jest tylko ta regulacja wkrętu LA. Boczna pokrywa sprzęgła na jedną śrubę niestety, no ja jednak wolę na dwie, ale tutaj Stihlowi pewnie chodziło o odchudzenie wagi, żeby ta pilarka była jak najbardziej taką konstrukcją zwięzłą i lekką, bo jest to, jak mówiłem, najmniejszy model z całej tej gamy tych kilku modeli. W nowych modelach Stihla, nie tylko piłach, ale również kosach i innych sprzętach, mamy już napis pomarańczowy. W starych modelach był on na czarno, tak samo jak i tutaj na szarpaku był na czarno. Było to takie trochę bardziej widoczne, ale to jest taki mankament, który nie przeszkadza nam tutaj w pracy. Otwory montażowe oczywiście są na dodatkową ostrogę metalową. Tak jak mówiłem, w najbliższych filmach sobie to założymy.
Tak jak tu widzicie, zębatka nie jest pływająca, jest stała. Sprzęgło z dzwonkiem. Ten wychwytnik jest plastikowy, dokładnie taki sam jak w modelu MS 180, tylko tu jest on troszkę grubszy. No. Może i jest trochę twardszy i lepsze jego wykonanie. Tu jeszcze w tamtym filmie zapomniałem dopowiedzieć, do czego służy ta ścięta końcówka. No właśnie dlatego, ponieważ ta pilarka jest wyposażona w boczny napinacz i ta ścięta końcówka umożliwia nam tutaj naciągnięcie łańcucha. Naprawdę to pewnie wchodzi, ten klucz z tym ścięciem. Tu jest zatyczka od amortyzatora, bo tu śruba taka przychodzi, ale widzę, że jest ona zaślepiona. Pewnie, żeby się tam trociny nie dostały ani nic. A, tu mamy jeden odbój taki gumowy. Tutaj jakby ktoś pilarkę tak strasznie gniótł, to będziemy widzieć. Baki mamy półprzeźroczyste. Wszystko widać, co w nich wpływa. No jest to takie trochę rozwiązanie nie za fajne. Jednak to lepiej było, jak na przykład, no tutaj posłużę się po raz kolejny modelem MS 180, ale tam to już jest zupełnie inaczej to było zrobione. Był karter, do karteru był włożony zbiornik oleju, tak samo jak i zbiornik paliwa, i nawet jakby się nam tutaj pod tłumikiem coś przetopiło, to wystarczyło tylko wymienić zbiornik oleju, wyciągnąć go, dać nowy i to przez jakiś czas nam działało. Tu widzicie tabliczkę. Tłumik, tak jak wiadomo, taki typowo sztilowski, z niemalowanej stali, przykręcony na dwie śruby, dwie szpilki długie. Wylot taki trochę podobny do MS 180, boczny. We wszystkich oczywiście sztilach z tej serii, z tej gamy jest taki sam tłumik, bo jak mówiłem, to się różni tak naprawdę niewiele. Hamulec tutaj mamy taki typowo sztilowski z takiego modelu MS 181, 212 i 171. Tutaj to takie, ten wypust taki charakterystyczny. Ale czym się to wyróżnia? Tu nie ma żadnych luzów, naprawdę. To siedzi bardzo tęgo. Jest to takie przez to pewniejsze, no uchwyt też jest on plastikowy, ale ma on takie wyżłobienie, jest on pokryty takimi wypustkami, to naprawdę bardzo fajnie siedzi w ręce. Szczególnie jak ktoś ma takie nieduże dłonie jak ja. Hamulec oczywiście pewny, słychać wyraźne przeskoki.
Tutaj Wam pokażę. Może to nie będzie widać. O, tabliczka. Jak widzicie, pilarka jest skręcona na klucz Torx, dokładnie T27. Zresztą tak jak i wszystkie pilarki Stihla są skręcane właśnie na oto ten klucz. Mamy też tu wejście na płaski, ale ja bym nie polecał, bo można to w łatwy sposób obrobić. Dlatego też posłużę się kluczem z kosy Stihl, ale jaki to nie powiem. Jest on na T27, więc rozkręcimy sobie. Pokażę Wam, jak to wygląda środek. Trochę to odkręcanie jest takie, nazwijmy to, upierdliwe, bo w MS 180 fajnie żeśmy sobie przekręcili, widać było wszystko. No to ściągamy. Hamulec, aby ściągnąć górną pokrywę, oczywiście trzeba zaciągnąć, bo wtedy nam tutaj będzie blokowało. Ale już widzę, że nie odkręciłem chyba do końca. O, proszę bardzo. Odsłoniło nam się wnętrze tej oto pilarki. Śrubki są niegubki, nie wylecą nam. To się trzymie. To mi się podoba w Stihlach, że Stihl właśnie nie odszedł od oznakowywania każdego swojego produktu i nadal on na każdej części wytłacza swoje logo. Pokażę Wam tutaj jeszcze na przykład, jak widzieliście wcześniej, na tłumiku jest, na karterze, na baku. Pokrywa jest naprawdę gruba, niczym sobie. Nic się tutaj nie gnie. Jest to twarde. Cylinderek tutaj mamy z takiej czarnej stali. Jeszcze Wam tu pokażę, przyświecę latarką dokładnie, żebyście dostrzegli każdy mankament. O, tak jak widzicie, tutaj mamy otwór, ale tam już go nie ma. Niestety. Filtr nowy, czyściutki, bo pilarka jest nowa, więc nie miał się od czego zabrudzić. Świecę tutaj mamy tą właśnie taką malutką na ten mniejszy gwint.
Cewka trochę się różni niż w modelu MS 180, już widzę na pierwszy rzut oka. Jest tutaj podłączenia, są troszkę inaczej skonstruowane. Ale też to, co tutaj zauważyłem, że inne modele Stihla, bo też miałem w ręce model 172 i on już posiadał tutaj takie złącze serwisowe. A w tym właśnie 162 no czegoś takiego nie ma, także nie wiem, nie sprawdzałem, nie zagłębiałem się w ten temat, ale mówię wam po prostu to, co widziałem. Tu jest cały ten mechanizm tego przełącznika na sprężynce, to sobie nam fajnie chodzi, to też nic na boki, wszystko pewnie. W karterze mamy zatopione metalowe tulejki właśnie do przykręcenia górnej pokrywy. Fajka na świece jest tak fajnie. Tutaj to jest ogólnie sobie takie ogumowane i tutaj nam oddziela całą tą komorę, bo tutaj jest ogólnie cyrkulacja powietrza, nadmuch i nic tutaj nam nie uchodzi, czyli cały nadmuch z wentylatora idzie nam właśnie na cylinder. Jest to o tyle fajnie odgrodzone, że nie mamy tutaj żadnych przepustów. A czy jest tutaj tryb zima-lato, to niestety wam na chwilę obecną nie powiem, bo jeszcze tego nie wykryłem, bo to są moje pierwsze dni z tą pilarką, także no ciężko mi tutaj na chwilę obecną coś powiedzieć. Może ściągniemy sobie filtr. Naprawdę on się trzymie mocno. O, poszło nawet fajnie. Tak wygląda filterek. Jest to taka włożona filc podobnej grubości jak w modelu 180. To jest zapinane na coś takiego. Jakby to ktoś chciał tak często odpinać, to nie wiem, czy by się to nie ułamało. Pilarka oczywiście posiada dwumiks. Katalizatora w niej nie ma właśnie przez ten system. Tutaj widzimy przepustnicę. A i właśnie jak ktoś by chciał polepszyć sobie filtr powietrza w tej pilarce, bo tak jak już widzieliście na polskim YouTubie, parę twórców tam wrzuciło omówienie tej pilarki albo ich podobnych braci, to ten filtr no nie jest on za dobry, ale aby go ulepszyć właśnie na ten, bo jeszcze nie wspominałem, że w modelu 182 i 212 filtr mamy papierowy. Nie wiem, czy jest on lepszy, to też będę chciał tutaj przetestować, zmienić to, ale jak to zrobić? No tak właśnie, że aby zmienić filtr powietrza na papierowy, musimy wymienić całą tą podstawę filtra na tą z modelu 212, bo na przykład sam filtr nie będzie nam pasował, jest on trochę inaczej przebudowany, skonstruowany i nie zapniemy go. Więc właśnie, aby nam to umożliwić, trzeba całą podstawę i nowy filtr. I to wtedy nic nam nie wadzi, wszystko fajnie się zamknie.
Ale to też będę chciał przetestować w najbliższych odcinkach i sami zobaczycie, czy warto właśnie modyfikować taką pilarkę. Tu, jak też widzicie, też duży amortyzator sprężynowy. Tu mamy wężyk paliwa. W tle to czarne, co widzicie, to jest odpowietrznik. Pokażę dokładnie to. To jest odpowietrznik, taki czarny. Gaśniczek oczywiście mamy tutaj chyba Zama. Taki tu czerwona śrubka jest, nie wiem, czy możliwe, że tam jest jakaś regulacja. No ale no fajnie to wygląda. Przewodzik, jak widzimy, oryginalny sztilowski. Na innej zasadzie jest tu, widzę, połączenie tego wężyka, bo jest on nasunięty na takie kolanko plastikowe, a pewnie na wyjściu do baku jest nałożony kolejny wężyk z filterkiem oczywiście. I tak to wygląda. Pilarka lekka, sprężyny żadnej nie ma. A sobie to jeszcze na szybkości skręcę. Naprawdę, o, musi nam tak wskoczyć. I to jeszcze wyróżnia ją od modelu starszych braci MS 180, 170, że aby założyć górną pokrywę w modelu 180 musieliśmy dać tutaj przełącznik od ssania, ten zintegrowany na sam dół, bo wcześniej założenie tego było niemożliwe. A tutaj jest on na pozycji, widzicie, żadnych półgazów nie ma, jest on normalnie i tutaj bez żadnego problemu zakładamy, zakręcamy. Także jakbyśmy tak chcieli na przykład w lesie sobie popatrzeć do środka, no to bez Torxa T27 nie mamy jak. Jest to niemożliwe. Tutaj obudowa jest dość dużo odsunięta, nic tutaj nam nie powinno się wytopić, ale to oczywiście wykaże nam długotrwałe użytkowanie. Naprawdę teraz jest dużo materiału do cięcia. I to by było chyba na tyle w tym filmie. Jak ta pilarka sobie radzi, jej pierwsze odpalenie zobaczycie na innych filmach, do których oczywiście zapraszam. Zapraszam również do subskrybowania kanału, bo ostatnio przekroczyliśmy próg 500 subskrypcji, za co Wam bardzo dziękuję. Kanał się rozwija w dobrą stronę.
I na pewno jeszcze w przyszłości gwarantuję Wam to, że pojawi się więcej sprzętów od Stihla. Jeszcze będzie pewna modyfikacja tej pilarki, taka dość naprawdę nietypowa, której jeszcze chyba nikt nie pokazał i postaram się to właśnie jako pierwszy na polskim YouTubie pokazać. Także do zobaczenia, no, widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.